Kino mocne.
Dobry wieczór Państwu. Mamy już za sobą emisję filmu z różowej serii. Przyznam się Państwu, że nie od razu Rada Programowa Telewizji podjęła decyzję o dopuszczeniu szerokich rzesz odbiorców do następnego stopnia wtajemniczenia serii czerwonej. Zdecydowaliśmy dzisiejszy film pokazać tytułem eksperymentu. Po emisji przeprowadzimy błyskawiczną sondę wśród mieszkańców stolicy i wyniki sondy zadecydują o ewentualnej prezentacji następnych filmów z tej czerwonej serii. Obraz, na który zaprosimy za chwilę, tylko widzów dorosłych, oglądaliśmy przedtem wielokrotnie i wieloaspektowo, dlatego przepraszamy za nie najlepszy stan techniczny kopii. Niektóre sceny są jakby niepełne. Uprzedzając więc domysły telewidzów, pragnę zapewnić, że film otrzymaliśmy już z pewnymi skrótami dokonanymi ze względu na drastyczność ujęć przez zagranicznego dystrybutora. Ponieważ y, oglądałem ten film przed kilku laty, powiem Państwu, co powinno być w miejscu tych brakujących fragmentów. Otóż y, scena w kuchni, którą zapewne Państwo zauważą, y, na czwartej tylnej fajerce w miejscu czarnego kwadratu powinien stać aluminiowy garnek na azbestowej płytce. Y, To już chyba wszystko, a teraz już zapraszamy na film. Był to film Pierścień i Róża z Luksemburga. Wyprodukowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym lub piątym roku w koprodukcji francusko-brytyjsko-zachodnio-berlińskiej. Przepraszam bardzo, zachodnio-niemieckiej. Teraz łączymy się z naszym reporterem, który na gorąco przeprowadzi sondę wśród y, telewidzów. Halo?
Tak, jestem gotowa.
Y, proszę indagować, pani redaktor.
Czy pan uważa, że telewizja powinna emitować filmy z czerwonej serii?
Ja uważam, że mimo wszystko pieczarki są, proszę pani, za drogie. To kto to widział, żeby ponad sześćset złotych za grzyby hodowane na końskich odchodach?
A pana zdaniem?
Tak, panie. A tak, tak, tak. A ta Rózia to miała cycki, oj, oj, jak, jak, jak arbuzy.
O, o, o!
Arbuzy? Przepraszam, a gdzie rzucili arbuzy?
A co pani sądzi o tego typu filmach?
A tak. Tak, tak, tak.
Moim zdaniem wprowadzanie czasu letniego to zabójstwo dla organizmu.
A pan?
Ja mam na imię Stefan.
Dość tej reklamy prywatnych szklarni! To sprzeczne z naszym ustrojem.
A ja sądzę, że gdyby Rózia była naprawdę kobietą wyzwoloną, To, to by nie nosiła gorsetu.
W torbie.
Ani torby.
Halo studio, halo studio.
Tu studio. Sami Państwo słyszeli. Film spotkał się z należytym zrozumieniem. Tak więc zapraszamy za tydzień. Dobranoc Państwu.
I na piwo prosimy.